Cześć, nazywam się Barbara Garolis. Witajcie na moim kanale. W poprzednim odcinku omawiałam metodę microblading, czyli dla kogo jest ta technika, fakty i mity oraz od technicznej strony, jak wykonać prawidłowo włos. Pamiętam doskonale moje pierwsze szkolenie w życiu z makijażu permanentnego. Był to właśnie microblading. Natomiast wtedy nosił nazwę metoda piórkowa. Dopiero po kilku latach udałam się ponownie na szkolenie z microblading i w ten czas uświadomiłam sobie, że w ogóle nie potrafiłam tego robić. Wszystko dosłownie robiłam źle, poczynając od ustawienia piórka w penie, układ włosa był zupełnie inny niż ten, który poznałam pierwszy raz i dużo by tu opowiadać, bo dosłownie wszystko musiałam się nauczyć na nowo. Dla pocieszenia, dla wszystkich osób początkujących pokażę Wam moje pierwsze prace z tej metody dziesięć lat temu. Myślę, że zdjęcia mówią same za siebie, ale nie ma co patrzeć wstecz. Po tym drugim szkoleniu postanowiłam udać się na Mistrzostwa Polski, moje pierwsze w życiu. Ale od zawsze byłam odważna i nie myślałam o tym, żeby wygrać, ale żeby stać się lepszą w tym, co robię. Dzięki mistrzostwom faktycznie podszkalałam swój warsztat. Moje pierwsze ryzykowne wystąpienie na mistrzostwach było opłacalne, ponieważ zdobyłam w ten czas trzecie miejsce. Tak, stanęłam na podium, gdzie w ogóle tego się nie spodziewałam i to był moment, który popchnął mnie dalej. Zaczęłam się szkolić z innych technik, otworzyło mi to oczy na przepiękny makijaż permanentny. Posiadam dziesięcioletnie doświadczenie jako linergistka. Natomiast to, co robiło się dziesięć lat temu, ciężko nazwać pięknym makijażem. Dziś te stare brwi usuwam laserowo w swoim gabinecie, natomiast microblading już nie przemienia swoich barw na pomarańczowy. Musicie też pamiętać, że microblading można powtórzyć maks dwa razy. Każde kolejne odświeżenie brwi będzie wiązać się z jeszcze szerszym włosem i w pewnym momencie już go nie pokryjecie nowym. W tym odcinku nadszedł czas na przedstawienie pierwszego układu włosa dla osób początkujących. Zacznijmy od teorii i schematu. Pierwszy układ włosa, zaznaczenie rysunku. Na grafice możecie zwrócić uwagę na propozycję układu włosa. Rozpoczynamy od dwóch krótszych włosów na przodzie, następnie łączymy dłuższymi włosami nasz rysunek wstępny, czyli dolną linię z górną. Dolne włoski są to te włosy, które bardziej leżą i łączą się ze sobą oraz już dłuższe, proste włosy rozpoczynające od połowy i kończące już na ogonku. Kolejnym krokiem po zaznaczeniu rysunku wstępnego jest to uzupełnienie włosków. Na grafice możecie zobaczyć krótsze włoski, które łączą ze sobą wszystkie pozostałe włosy bez pozostawienia żadnej luki. Pokażę Wam teraz na skórce ten układ włosa z grafiki.
Dwa krótsze włosy na przodzie. Kolejne włosy dłuższe, łączące podstawę dolną z górną. Następnie przesuwam troszeczkę panią. Kolejne włosy są to dłuższe, bardziej leżące. Łączymy ze sobą te włosy i coraz bardziej kładziemy. Przekręcamy brew i łączymy z dolnymi włosami. Ten włos jest najważniejszy, aby zaznaczyć apex. I tutaj już proste, krótkie włosy. Zmazujemy nasz układ włosa i następnie przejdziemy do uzupełnienia krótszymi włosami. Zaczynamy uzupełnianie włosków. Tutaj połączymy ten krótszy włos z dołu z dłuższym. W następnej luce zrobimy dwa krótsze włosy, tak jak na przodzie. Przekręcamy. Tutaj tak samo krótsze włosy, bardziej leżące. I u podstawy pojedyncze włosy. Już zmazuję na tym etapie.
Przekręcamy. W tym momencie, kiedy przekręcam skórkę, tak naprawdę to Wy się przesiadacie. I wracamy do tej luki, która jeszcze nam pozostała. Jednym dłuższym włosem łączę poprzednie. Tutaj na ogonku możemy krótszymi włosami uzupełnić i one się łączą z tym długim włosem. Na ogonku, jeżeli zrobicie dosyć blisko siebie te włosy, to już nie trzeba kolejnych dokładać. Zakończyliśmy technikę microblading. Jest to układ włosa dla osób początkujących. W następnym odcinku poznacie bardziej zaawansowany układ włosa. Pierwszy układ włosa dla osób początkujących już za nami. Był to w miarę prosty układ włosa, który wykorzystacie na pewno w pracy. W kolejnym odcinku pokażę inny układ włosa, bardziej zaawansowany. To by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentowania i subskrypcji. Kliknijcie również dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie nowych filmów. Do zobaczenia!